A jednak. Piękne branie. I fajna ryba. Tak czułem. O, największy dzisiaj. Tak jak mówię, to jeszcze nie są potwory. Ale już całkiem, całkiem fajna ryba w porównaniu z tym, co do teraz mi tu brało dzisiaj. O, taka klucha. Chodź tu, kolego. Owce zrobił swoje. Uchronił przynętę przed wejściem w rośliny. Jezus. Na tym odcinku są strasznie pogryzione. Nie wiem, czy to wydry, czy cokolwiek innego, ale to jest masakra. No ja mu tego nie zrobiłem. Więc normalnie ma dziurę na wysokości wnętrzności. Ale tak jak twierdzę, to jest kleń, to w ogóle mu się zabliźnia. Ach. Spójrzcie na to. Płyń, ziomku. Żebyś, żebyś przeżył. Naprawdę. No, twardy zawodnik, nie powiem. Dawno nie widziałem tak poharatanej ryby.